Mam szczerą nadzieję, że ten odcinek będzie dla Was dawką wiedzy, której nigdy nie będzie trzeba wykorzystać. A jednocześnie wiem też, jak trudno jest rozmawiać z dzieckiem na temat śmierci i odchodzenia, szczególnie jeśli dotyczy ta śmierć konkretnej osoby ważnej dla dziecka albo ważnej dla opiekuna. Dlatego dzisiaj porozmawiamy o umieraniu.
Dzieciakowo.
Kiedy umiera ktoś, kto miał jakiś wpływ na nasze życie, czujemy się poruszeni. I taki stan żałoby skłania raczej do stronienia od innych ludzi, do przemyśleń, do jakiegoś zatrzymania. A jednocześnie, jeśli jest z nami dziecko, które też o tej stracie się ma dowiedzieć, no to sprawa się robi zdecydowanie trudniejsza. No i tu się pojawia pierwsze pytanie, mówić czy nie mówić? Oczywiście to zależy od tego, kim ta osoba była dla dziecka, na ile to jest ważne, żeby ono wiedziało, ale najogólniej rzecz ujmując, jeśli to odejście jest ważne dla rodzica i na niego jakoś wpływa, pamiętając też o tym, że dzieci bardzo dużo widzą i czują, więc nawet jak się dorosłemu wydaje, że ten smutek świetnie ukrywa, to on jakoś tam dla dziecka jest wyczuwalny najczęściej. Więc jeśli dla rodzica ta śmierć jest ważna, no to dziecko powinno o niej wiedzieć. Kiedy to zrobić? Jak najszybciej. Jak najszybciej, jak tylko dorosły jest w stanie o tym rozmawiać, bo im dalej, tym wbrew pozorom gorzej. Bo szczególnie jeśli mówimy o osobie bardzo bliskiej dziecku albo o drugim rodzicu, to takie czekanie w zawieszeniu na powrót albo pytania o to, kiedy wróci tata, a czemu nie możemy pojechać do babci, są trudne i dla dziecka, no a co więcej są często też potwornie trudne dla rodzica, który wymyśla nowe wymówki, raniąc też siebie przy okazji. Wiemy więc, że staramy się dosyć szybko mówić o śmierci bliskiej osoby. I taka rozmowa powinna się odbyć w bezpiecznym miejscu, w spokojnym miejscu i nie przy okazji. Nie w biegu, nie w trakcie znoszenia naczyń z obiadu, nie w trakcie wysiadania z samochodu. Niech nie będzie w trakcie tej rozmowy włączonego telewizora i jakichś najbardziej angażujących zabawek dookoła. Fajnie jest usiąść wspólnie w jakimś wąskim gronie, najlepiej w ogóle jeden na jeden i zacząć mówić. No a mówić chcemy wprost. W takiej rozmowie powinny paść takie słowa jak śmierć, albo umarł, albo nie żyje. I jestem świadoma tego, jak dla rodziców to jest trudne, bo dla rodziców też wypowiedzenie tego jest często jakimś zamknięciem etapu. Więc warto sobie to przećwiczyć. Warto porozmawiać z kimś, kto na potrzeby sytuacji poudaje dziecko, żeby te słowa nie brzmiały tak obco, kiedy już będą kierowane faktycznie do dziecka.
Dlaczego nie mówić odszedł, albo jest gdzie indziej, albo nie będzie już z nami? No bo dziecko oczywiście te słowa rozumie dosłownie. I chociaż nam się wydaje, że ono wie, o co chodzi, to w jego głowie to się zapisuje jako jakaś sytuacja odwracalna. To jest w jakiś sposób krzywdzące dawać dziecku poczucie, że to się może odwrócić. Oczywiście do pewnego etapu rozwoju dzieci nie do końca rozumieją, że to jest jakoś nieodwracalne, że to się nie zmieni. Więc jest to naprawdę ważne, żeby powiedzieć o tym wprost. Może też dodać, że już nie wróci, albo że nie da się tego zmienić. No i zdecydowanie zniechęcam do poruszenia w ogóle tematu winy. Bo samo hasło to nie jest twoja wina, albo to nie przez ciebie, otwiera w ogóle w głowie dziecka taką opcję, że ono by mogło mieć z tym coś wspólnego. Jeżeli bardzo czujecie potrzebę wypowiedzenia się w tym temacie winy, to najlepiej powiedzieć, że nikt nie mógł nic zrobić, albo że tak już jest, że są rzeczy, na które nie mamy wpływu, nie odnosząc się bezpośrednio do dziecka i jego winy. Jedynym wyjątkiem jest sytuacja, w której dziecko wprost o to pyta, czyli kiedy ono samo mówi, czy to jest moja wina, że coś tam się stało, no to wtedy zapewnienie o braku tej winy jest oczywiście potrzebne i słuszne. Jeżeli w życiu waszej rodziny jest obecna wiara, to można też dodać kilka słów na temat tego, co się teraz może dziać z dziadkiem. A jeśli nie, to niekoniecznie do tego zachęcam. Jednocześnie każdy może oczywiście dodać słowa na temat tego, że ta osoba była dla nas bardzo ważna i że jej życie tutaj było dla nas dużą radością i że było świetnie, kiedy tutaj była. Dobrze jest w takiej rozmowie też dodać pytanie o to, czy dziecko chciałoby coś więcej się dowiedzieć. Czy będzie jeszcze powrót do tej rozmowy albo do jakichś pytań? Najprawdopodobniej tak. Dzieci często nie mają pytań w danej chwili, ale później się w nich uruchamia jakaś dociekliwość. Czasem nawet taka, no właśnie, pozbawiona dorosłego wyczucia sytuacji, tak jak w tytule zresztą. Dlatego ważne jest to, żeby dziecko miało dostęp do takiego dorosłego, który jest dostępny emocjonalnie, bo czasem rodzice nie są w ogóle w stanie odpowiadać na potrzeby dziecka i wtedy ono potrzebuje kogoś, kto się z nim pomartwi, kto z nim pogada, kto się pobawi, komu będzie można opowiedzieć o tym, co się dzieje i jakie to jest trudne. To może być dziadek, ciocia, ktoś, kto jest ważny i ktoś, kto jest w miarę blisko. Jeśli rodzice nie są w stanie tego zrobić w danej chwili, to jest uzasadnione poszukiwanie innej osoby.
Rodzice często też mówią o obawie, że się rozkleją w trakcie tej rozmowy. No i realnie byłoby dobrze, żeby się trochę rozkleili. Nie ma w tym nic, co jest nie w porządku. Bo najbardziej niebezpiecznym komunikatem to byłaby wiadomość na przykład o śmierci taty przekazywana przez mamę, która jest uśmiechnięta i próbuje mówić spokojnie, chociaż da się w niej wyczuć jakieś duże napięcie. Dzieci mają wiedzieć, że to, że im się chce płakać, to jest w porządku. I że rodzice też płaczą. Albo że jak nam jest smutno, to płaczemy. Wiadomo, że nie chodzi o to, żeby rodzica to przygniotło i pozbawiło mowy, ale to, że on będzie płakał albo że na chwilę przerwie, to jest nic dziwnego, to jest naturalne i potrzebne. No i co poza tym? Warto możliwie dbać o rutynę, żeby u dziecka się za wiele nie zmieniło w planie dnia. Warto powiedzieć opiekunkom albo opiekunom, albo nauczycielom o tym, że dziecko przeżywa taką stratę, żeby oni gdzieś byli bardziej świadomi tego, z czego mogą wynikać jakieś ewentualne trudności albo czego się spodziewać. Bo dziecko może się zachowywać w sposób trudny. Może też na moment stracić jakąś umiejętność, na przykład samodzielne spanie albo załatwianie się do nocnika bezbłędne. Ale jeśli to trwa tylko chwilę, no to jest niestety jakoś normatywne. Jeżeli powoduje to niepokój rodziców albo się przeciąga, no to warto się oczywiście skonsultować z psychologiem dziecięcym. I wreszcie pogrzeb. Zdania są podzielone w temacie zabierania dzieci na pogrzeb. Myślę, że dużo zależy od tego, jakie są prognozy dotyczące tego wydarzenia. Czy rodzice będą bardzo rozbici? Czy będzie ktoś, żeby być właśnie realnym wsparciem dla dziecka? Czy to będzie jakaś ogromna uroczystość, czy rodzinne spotkanie w mniejszym gronie? Nawet jeśli nie zdecydujecie się na zabranie dziecka na pogrzeb, to ono i tak potrzebuje, tak jak każdy człowiek zresztą, jakiegoś domknięcia. Może to będą odwiedziny na cmentarzu nieco później. Może napisanie listu do tej osoby, która zmarła. Może powieszenie zdjęcia. Warto się zmierzyć z takim pożegnaniem dziecięcym, bo to jest często bardzo jakoś poruszające dla dorosłych, ale też ważne dla dzieci. I ostatnia sprawa, która też czasem budzi wątpliwości, czyli wspomnienia. Zdecydowanie warto sobie przypominać tą zmarłą osobę i przeglądać zdjęcia, oglądać pamiątki, mówić o swoich wspomnieniach i się wspólnie posmucić, bo żałoba jest ważną częścią pożegnania i bez niej owszem sobie można poradzić, no ale to najczęściej rodzi kłopoty. Bo najważniejsza lekcja, którą dziecko może wyciągnąć od rodzica w takim trudnym czasie, to jest to, że zdarzają się w życiu straszne, straszne chwile, strasznie smutne chwile, ale da się je przetrwać. Nie udając, że są wesołe, nie pomijając ich, będąc w tym smutku i jakoś widząc go, pamiętając, że on mija, bo to jest uczucie, które jest ważne, które jest trudne, ale ono przemija.
No i życzę Wam, żebyście nigdy nie musieli się z taką rozmową mierzyć, ale gdyby tak się stało, to trzymam kciuki. Trzymam kciuki za spokój i po prostu za dobre rozmowy.